Przeprowadziłem się do nowego domu na przedmieściach. Była to stara, ale piękna rezydencja z dużym ogrodem. Pewnej nocy, gdy leżałem już w łóżku, usłyszałem ciche szlochy dochodzące z pokoju mojego syna. Było to dziwne, bo wiedziałem, że mój syn wyjechał na obóz letni. Wstałem i poszedłem do jego pokoju, a drzwi były lekko uchylone. Gdy wszedłem, zobaczyłem, że pokój jest pusty, ale szloch wciąż się rozlegał. Włączyłem światło, ale nie było tam nikogo. Serce biło mi coraz szybciej, a ja zacząłem przeszukiwać cały dom. W końcu znalazłem stare, zakurzone zdjęcie w piwnicy. Był na nim mały chłopiec w moim domu, ale zdjęcie wyglądało na bardzo stare. Na odwrocie zdjęcia było napisane: „Gdzie jest moje dziecko?” Nagle usłyszałem kroki za sobą. Odwróciłem się i zobaczyłem cień chłopca. Szepnął: „Gdzie jest moje dziecko?” zanim zniknął. Od tamtej